Formalnie nowelizacja budżetu to jest budżet państwa, nowy budżet państwa i on, jakby patrzeć intencjonalnie, jakie są zapisy w ustawie o Radzie Dialogu Społecznego, powinien być przesłany do konsultacji, tym bardziej, że ostatnie nowelizacje to nie są drobne nowelizacje. Teraz deficyt wzrósł z 0 do 109. W zeszłym roku w grudniu też była nowelizacja i wprowadzono nowe podatki, które dotknęły mocno firmy i pracowników. I ja tylko apeluję, rozwiążmy to jakoś. Nie wiem, jeżeli są jakieś przesłanki, dla których Ministerstwo Finansów nie przesyła do konsultacji nowelizacji, to proszę poinformować nas, z czego to wynika i jakoś umówmy się i rozwiążmy ten problem, żeby było to konsultowane, bo widzimy tutaj otwarcie dyskutowanie, przekazywanie danych i być może trzeba to legislacyjnie. Ja uważam, że ustawa o Radzie Dialogu Społecznego jest jednoznaczna w tym zakresie, ale jeżeli to jest jeszcze nieprecyzyjne dla Ministerstwa Finansów, to zróbmy coś w tym kierunku, zmieńmy. Rada Dialogu Społecznego pracuje nad tą zmianą.